Cześć kochani, witam Was gorąco w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na lekki i apetyczny deser, czyli malinową piankę. Ta rozpływająca się w ustach słodycz z intensywnym smakiem malin z pewnością zauroczy niejedno podniebienie. Przygotowanie takiego deseru jest bardzo proste, aczkolwiek nieco czasochłonne. Zapraszam do oglądania filmu. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Czerwone galaretki rozpuszczamy w pięciuset mililitrach gorącej wody i odstawiamy do wystudzenia. Wystudzoną galaretkę wstawiamy do lodówki, aby lekko stężała. Do miski wlewamy mleko zagęszczone, miksujemy je do momentu, aż podwoi swoją objętość i zgęstnieje. Następnie wlewamy zimną galaretkę i całość dokładnie łączymy. Masę wstawiamy do lodówki na kilka minut. Należy uważać, żeby masa za bardzo nie stężała. W formie wyłożonej folią aluminiową lub papierem do pieczenia układamy biszkopty jeden obok drugiego. Gęstniejącą piankę przekładamy na spód z ciastek i wygładzamy jej powierzchnię. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do lodówki, aby pianka dobrze stężała. Malinowe galaretki rozpuszczamy w pięciuset mililitrach gorącej wody i lekko studzimy. Maliny umieszczamy w misce i miksujemy blenderem do otrzymania jednolitego musu.
Do malin wlewamy rozpuszczoną galaretkę i całość dokładnie razem łączymy. Mus wstawiamy do lodówki, aby lekko stężał. Gęstniejący mus przekładamy na wierzch ciasta i dokładnie rozprowadzamy. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do lodówki na kilka godzin lub na całą noc. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.